Izabela Macudzinska promuje turecką klinikę, w której poszla nóz te sama, gdzie Ewel zero otarla się o śmierć. Ogólnopolska rozpoznawalność Izabela Macudzinska zyskala w programie Królowe Zycia, gdzie dala się poznać jako obrotna właścicielka poznanskiego butiku z markowymi ciuszkami. Teraz, gdy show I T V dobiega końca, trzydziestodziewięciolatka musi znaleźć sobie inne rozwiązanie na przedluzenie swoich pięć minut. Izabela Macudzinska imprezuje w pierzastym biustonoszu, a internauci krytykują, sztuczna i kiczowata. Jest odpowiedź. Z pomocą przyszła jej turecka klinika, która zaoferowała Izabeli odświeżenie looku i podporządkowanie swojego oblicza do panujących obecnie w medycynie estetycznej trendów. Jedynym wymogiem w zamian za darmowy wypad do Turcji i nowe rysy twarzy była reklama kliniki w mediach społecznościowych. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przed wyjazdem królowej życia nie powstrzymał nawet przypadek Ewel zero, która w tej samym tureckim ośrodku otarla się o śmierć po zarażeniu się na stole operacyjnym silna bakteria, która wyniszczala jej organizm. Gwiazda Warszaw Shore musiała poddać się rocznemu leczeniu w Polsce, które tak naprawdę było desperacka walka o życie. Ewel zero opisała koszmar, jaki przeżyła w Turcji, lala się ze mnie ropa, czułem zapach śmierci. Mówiłam, że wolę umrzeć. Macudzinska bynajmniej nie przejęła się apelem Eweliny, by nie korzystać z usług szemranej kliniki w Stambule, a tym bardziej nie promować jej na swoim profilu. Kilka godzin po zrelacjonowaniu wizyty u lekarza, z którym omawiała swój zabieg, Izabela zaprezentowała swoje świeżo przemeblowane przy pomocy skalpela lico. trzydziestodziewięciolatka obwieściła, że czuje się troszeczkę lepiej, a pokrywająca jej posiniaczona twarz opuchlizna nie powinna budzić żadnego niepokoju. Nagrywam się bez filtra, mówiła. Jestem już po operacji. Nie odwalam się, bo to był czas dla mnie. Żebym swoje wyspala, wylezala. Teraz troszeczkę lepiej się czuję. Muszę się przejść. Bo tak lekarze mi kaza, pochodzić troszeczkę. Napuchnięta jestem, ale mega zadowolona. Także wszystko jest około, pamiętajcie, że po operacji obrzęk jest rzecz normalna. Po jakimś czasie Izabela dodała nagranie, jak opuszcza klinikę z wielkimi okularami przeciwsłonecznymi Gucci na nosie, zasłaniającymi połowę jej twarzy. Wszystko jest ok, więc zabierają nas z powrotem do willi, zrelacjonowała. Jesteście ciekawi efektu końcowego?